Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć i witam was w pierwszym odcinku ASR, czyli Airsoftowych Recenzji. I w pierwszym odcinku zrecenzujemy moją kamizelkę Moratex. Przez wielu airsoftowców jest uważana za jeden z gorszych wyborów, jeśli chcemy jej używać w celach airsoftowych. Dlaczego? Jest ciężka, mało mobilna, przeszkadza w czołganiu się, ładownic nie można odczepić, każdy się w niej poci jak świnia, ponieważ żadnego przewiewu tam nie ma. Wszędzie dookoła mamy ładownice, tak więc właśnie w poruszaniu się, w czołganiu, jak już wspominałem, trochę przeszkadza, ale ma również swoje plusy. Mianowicie jest to polski wyrób, ma dobrze zrobiony polski wzór WZK 9.3, ma sporo dosyć ładownic różnych, tak więc jest właśnie jakiś tam wybór, czy to jeśli chcemy magazynek od AK, bez problemu się zmieści, nawet dwa podwójne ładownice na AK, tu i tu, jeśli się nie mylę. Nawet magazynek od MP5 włożymy gdzieś indziej, chociażby tu. Tak więc jeśli mamy wybierać tak naprawdę, tak wystaje, bo to jest high cap trochę wysoki, ale i tak nie wypadnie, jak już to wyżej po prostu, mniejsza z tym. Tu nie wypadnie, bo jest na ściągacz. Tak więc na pewno ładownicy mamy różny tutaj od groma, aż po od tych, od AK, aż te po granaty itp. Itd., których tak pewnie nie będziemy używać, ale jak sami widzicie, leży nawet fajnie, fajnie wygląda jak najbardziej, aczkolwiek nie będziemy w tej właśnie serii porównywać kamizelek tego typu do typu Mole, bo wiadomo, że Mole ma o wiele więcej po prostu plusów, przede wszystkim te ładownice itp. itd. Tak więc jak najbardziej, ale mi się spodobała, ja ją kupiłem za okazję, za 80 chyba złotych, jeśli się nie mylę. Tak więc jak najbardziej polecam. Ma jeszcze ten plus, że w zimie ociepla. Tak więc w zimie starczy mieć zwykły mundur, zimowy najlepiej, i kamizelkę, już jest nam ciepło. W lecie jest za ciepło, tak więc rzadko w niej biegam teraz, ale to już się zmienia, bo trzeba gdzieś magazynki właśnie chować. Ale mniejsza z tym, jak najbardziej kamizelka mi się spodobała, jak najbardziej mi się dobrze w niej chodzi. Właśnie w tej serii nie chcę wychwalać moich rzeczy, ale recenzjować. Tak więc w tej kamizelce, jeśli mam dawać oceny, będziemy dawać oceny, dałbym około 6 na 10 punktów, ze względu, że ma kilka minusów, ale wszystko się mieści to, co mi jest potrzebne. Czy to magazynek, czy to chusta, chustę akurat wyjąłem i inne jakieś tam nasze małe popierdółki. Oczywiście są jeszcze tutaj naramienniki, ja je zdjąłem, bo nie są mi potrzebne. No ale to by było na tyle. Tak więc właśnie widzicie pierwszą recenzję mojego sprzętu. Te będą odcinki około 5-minutowe, całych moich sprzętów od kamizelki, po buty, po hełmy, okularki, aż po repliki. Następny odcinek będzie właśnie replika, trochę dłuższy, MP5 i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jak najbardziej tej kamizelki teraz już chyba się nawet nie da dostać. Na Allegro nie widziałem, na komisie WM ASG nie widziałem. Tak więc teraz jest to na pewno mniej dostępne.
Zostawię to. No, papuga też musi coś powiedzieć. Ale to by było na tyle, moi drodzy widzowie. Zauważyliście, mam taki sprzęt, a nie inny. Ja pod Wojsko Polskie przede wszystkim mam wszystko tu, większość rzeczy polskich, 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 tak więc mi ta kamizelka pasowała i mi się spodobała. Spełnia swoją funkcję, spełnia, nawet jeśli ma kilka minusów, które są dosyć, dosyć dokuczliwe, ale mniejsza z tym. Ja mam nadzieję, że się Wam odcinek podobał. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku ASR, Airsoftowych recenzji, w której już później, na drugim odcinku zobaczycie moją MP5 Jing Gonga.